Ko, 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 ko. Dzień dobry, witamy ze słonecznego Radomia. Jesteśmy na ulicy Struga, bardzo piłkarska ulica, ale nie jesteśmy tutaj dzisiaj z powodów sportowych, tylko czysto jedzeniowych. OK Chicken, czyli kurczaki w stylu amerykańskim, absolutny klasyk, old school. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Jesteśmy tutaj już chwilę, weszliśmy, zobaczyliśmy, co się dzieje, są ławeczki, co chwilę ktoś tu przychodzi, co chwilę słychać telefon, zamówienia. Polecali wszyscy. Przyjedźcie do Radomia. Jak będziecie w Radomiu, musicie zjeść te kurczaki. Od dwudziestu lat serwują to y, mieszkańcom, przyjezdnym, podróżnikom, wszystkim i wszystkim smakuje. Ciekawa alternatywa dla kebabów, dla hamburgerów, dla hot dogów. Wielka konkurencja dla słynnego K F C. Idziemy do środka, sprawdzimy, jak to dokładnie smakuje. A jeśli chodzi o opinię, pan Hubert, który jest lokalnym przewodnikiem, napisał: najlepszy kurczak, jaki jadłem. Wszystkie sieciówki typu K F C i tym podobne powinny brać przykład z OK Chicken, jak robić kurczaki. I wszystko w temacie. My jesteśmy normalni, także idziemy i chcemy zjeść klasycznego kurczaka w panierce. Czego chcieć więcej przy weekendzie. Jak przystało na prawdziwego kurczakowego świra, zamówiliśmy to, co mają w tym przybytku najlepszego, moi drodzy. Skrzydełka w panierce, do tego ziemniaczki również w panierce, dwa sosy, jest czosnkowy, jest ostry. Poprosiliśmy o taki ostry, który zupełnie by nam nie wypalił podniebienia. I zamówiliśmy również podudzia. Czekamy na nie, mamy poczekać około jedenastu do trzynastu minut. Pani ma tutaj naprawdę urwanie głowy. Co chwilę telefony, co chwilę ktoś dzwoni. My specjalnie przyjechaliśmy z innego miasta, chociaż z tego samego województwa. dziesięć lat w tym miejscu, ale w sumie na rynku gastronomicznym państwo są już dwadzieścia lat. dwadzieścia lat karmią ludzi kurczakami. Tu będą się całować obok mnie? Dobrze. To jest w ogóle ten, to jest Ashton Kutcher, Kutcher chyba, tak? Nie. Nie, to jest Ashton Kutcher chyba. Dla mnie Demi Moore, najlepsza aktorka, jeśli chodzi o film Striptease. Mm. Chrupkie na zewnątrz, ale mięciutkie wewnątrz. Ja jestem ziemniaczany chłopak, ja bardzo lubię ziemniaki. Sos czosnkowy. Mogłem takie ziemniaczki jeść codziennie. Mogłaby mi żona robić. Przepraszam, nie będę tego robił sztućcami. Gdyż kurczaczki tego typu powinno się jeść ręcami. Bardzo soczysta panierka. Zobaczcie, jak, jakie gorące. Delikatna ta panierka. W środku idealny stopień, um, można powiedzieć, wysmażenia kurczaczka. Ziemniaczki i kurczak oczywiście. Kola, ale nie zero. Wzięliśmy specjalnie cztery skrzydełka. Dwa dla Piotrusia, jednego i dwa dla drugiego Piotrusia. Mm.
Mm, jestem teraz grzeczny od wielu, wielu tygodni. Chodzę do, do, do pana, z którym rozmawiam o życiu, ale gdybym był niespokojny, to taki kurczak nieraz by mnie postawił na nogi. Czy ja już zjadłem dwa? Sprawdźmy jeszcze ostry sosik, bo go nie sprawdzaliśmy. Na jakiej bazie? O, kawałek papryczki jest.
To jest chyba meksykański.
Tak, taki ostry w stylu meksykańskim i paprykowym. W oczekiwaniu na podudzia jeszcze jeden kawałek. Zobaczcie, jak tam mięso odchodzi od kości. Bardzo dobry w smaku, idealny pod względem wysmażenia, chrupiący na zewnątrz i rozpływający się w ustach w środku. Jak już bym usiadł tutaj, odpalił sobie na telefonie na przykład ulubiony mecz, na przykład Radomiaka, bo jesteśmy w Radomiu, to mógłbym tutaj siedzieć cały czas. Do tego jakiś zimny napój. Dodajmy jeszcze, że panuje tutaj taki charakterystyczny zapach tych kurczaków i to jest bardzo przyjemna woń. dziewięćdziesiąt dziewięć procent klientów je tak jak ja, rękami. I tutaj możemy sobie rączki umyć. Dostaliśmy sygnał od pani, że jest szansa na to, że będziemy mieli okazję również skosztować specjalności zakładu, czyli pieczarki panierowane. I zjemy też podudzia. Póki co przystawka kapitalna. Czekamy na danie główne. Skoro było pierwsze danie, to będzie teraz drugie. Dla, dla tych wszystkich, którzy nie lubią mieć kości. Stripsik i uwaga, pieczarki panierowane. Pan, który od dwudziestu lat się tutaj stołuje, polecił nam, żebyśmy wzięli sos barbecue, więc wzięliśmy ten sos.
Poproszę dwa razy po
Gorąco. Ten stripsik, o tak, moje dzieciaki by to wciągnęły, aż by im się uszy trzęsły. Idealnie przygotowany kurczaczek, a na zewnątrz chrupiąca panierka. Skrzydełka były top, ale te stripsy jeszcze lepsze. Pieczarki w panierce. Czy mi się kojarzą takie grzyby w takiej w cieście? Czasami niektórzy smażą grzyby na święta, na Wigilię. U mnie akurat nie, ale zdarzało mi się, że takie grzyby jadłem. Ale takich w panierce jeszcze nigdy.
Taka świeża, świeża.
Dla wielbicieli pieczarek, pod takie pieczarki wiecie, co by wjechało. Mhm, mhm. Sprawdzamy barbecue. Barwa idealna. Uuu, uuu. Pieczarka w sosie barbecue.
Dobra, to sześć dych i dwa z resztą.
pięćdziesiąt jest tutaj, a, a jeszcze kola jest tutaj. sto siedem
A jeszcze kole do tego?
Mmm. Charakterystyczny, intensywny sos barbecue. Bardziej na słodko niż na pikantnie. Pieczarkami bardzo fajnie się komponuje. Sprawdzimy jeszcze stripsa.
Nie jestem wielkim fanem sosów barbecue, ale ten jest jak dla mnie absolutną petardą. Niektórzy mówią podudzie, niektórzy mówią nóżka. Ja jak idę do sklepu, to mówię, poproszę dziesięć pałek. To jest moja ręka. Zobacz to. To jest jak kopyto. Widziałeś kiedyś kopyto? Mm. Zobaczcie, jaka warstwa tej panierki. Jaka ona jest chrupiąca. Co jest fajne w tych wszystkich panierkach, że one nie są przesadnie pikantne. Czyli zjesz je ty, zjem ja, zjedzą nasze dzieci, zje babcia z dziadkiem i też będą zadowoleni. Czuć, że ta panierka jest dopracowana, że ona po prostu od lat jest na określonym, wysokim poziomie. Nie wiem, czy zauważyliście, już jesteśmy tutaj chwilę, zjedliśmy trochę, w ogóle pieczywa nie ruszyliśmy. <laughs> Powiedzmy jeszcze, ile wydaliśmy. Ja zaraz umyję ręce i powiem, bo jedzenia cały stół, a ceny naprawdę przystępne. A teraz uwaga, mówimy o rzeczy wyjątkowej. Musicie poprosić pana właściciela o specjalny biały proszek spod lady. Można go spożyć i z kurczakiem, i z ziemniakami. Biały proszek.
To na pewno wezmę dwa, dwa razy.
Ostry na początku, a potem idealnie komponuje się ze smakiem ziemniaków. Zobaczcie, biały proszek i to nie jest sól. Specjalna tajemnica tego białego proszku, musicie przyjechać i musicie go skosztować. A ile za to wszystko zapłaciliśmy? Mieliśmy mm, dwie pałki, mieliśmy ziemniaki, pieczarki, mieliśmy stripsy i skrzydełka. I do tego dwa napoje. Za wszystko zapłaciliśmy, moi drodzy, pięćdziesiąt sześć złotych. Musicie tutaj przyjechać, poczuć ten klimat, skosztować tych kurczaków, tych pieczarek, tych stripsów i jechać dalej, tak jak my. Przepraszam was, w zęby mi coś weszło. Zadowolony, najedzony. Tego oczekiwałem, klasycznego kurczaka. Wydaliśmy niecałe sześćdziesiąt złotych. Produkt jak najbardziej popularny, no i w przystępnej cenie i w dobrej jakości. Cena jest tutaj niewątpliwym atutem. Z tego, co słyszeliśmy, również dowóz jest gratis. Zatem no nic, tylko przyjeżdżać do Radomia na kurczaki. W moim subiektywnym rankingu najlepiej wypadły stripsy. W drugiej kolejności skrzydełka, których podobno schodzi najwięcej i są najbardziej popularnym daniem w tym lokalu. W trzeciej kolejności podudzia, czyli popularne pałki. Do tego pieczarki w panierce, do tego ziemniaczki z niesamowitą posypką. Jak będziecie tutaj, poproście właściciela o ten magiczny biały proszek spod lady. Jak on smakuje? Nie opowiem wam, bo to jest coś niesamowitego. Ostry na początku, łagodny wewnątrz, a na wyjściu, a na wyjściu zobaczymy. Śmiało polecamy OK Chicken, kurczaki w stylu amerykańskim w Radomiu. Jak będziecie na trasie z Krakowa do Warszawy, z Warszawy do Krakowa, zahaczcie o Radom, bo naprawdę warto. My jesteśmy zadowoleni. Oby więcej tego typu testów, bo czujemy, że kalorie przyjęte, ale było to jakościowo dobre i w przystępnej cenie. Do następnego razu. Pozdrawiamy Was z Radomia. Zobaczcie, jak przyjechaliśmy do Radomia, zaczęło słońce świecić.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeżeli się podobało, lajki, suby i dzwoneczki. No i napiszcie, czy byliście w Radomiu i czy jedliście te kurczaki, które nam bardzo smakowały.